Witajcie, z tej strony Lordo Games, a dzisiaj będziemy losować skrzynki Cake Simulator dwa. Jak mówiłem w, w poprzednim odcinku, to był przegląd, pierwszy odcinek, a teraz to jest drugi, teraz Cake Simulator dwa. Przechodzimy do Express Winder skrzynki. Mm. Dzisiaj następna kolejeczka. A tak przy okazji wam powiem, zostaw lajka w górę, komentarz i subskrypcję z dzwoneczkiem. Po dwa razy było tak. Mm. Oj, słaby drop dzisiaj mam, słaby, ale to pierwsza skrzynka o C S G O trzy. Chyba. Teraz idziemy na mm, drop lepszy troszeczkę, ale też nic nam nie da. W poprzednim odcinku nazbieraliśmy tylko dwie bronie dobre. I tylko dobre rzeczy nam poszły, czekajcie, dobrze, wybrałem. Fajnie by było, jakby nam coś fajnego dropnęło i drugiego. Mm. O, o, o. Aj, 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 nic w tym stylu. Chyba coś dzisiaj myślę, że będzie szybki odcinek. Bo... Nie, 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 no M cztery przeleciało, no fuck. M cztery A cztery różowy skin dobry jest też. Jeszcze raz upewnić się. P dziewięćdziesiąt, niebieski skin. Drogi, ta czterdzieści pięć centów. Teraz mamy tutaj inny zestaw. O, bizon może będzie. Nie. Teraz U M P czterdzieści pięć, też słaby drop. Teraz się przejdziemy do różnych skrzynek. Dzisiaj wezmę sobie Dust dwa, Mirage i Gods and Monster. Po dwa razy. Albo trzy. Niech trzy razy będzie, o. Tu niebieskie skiny są te drogie. O! Znowu reklamy.
O. Mamy tutaj tak. Teraz następna skrzyneczka po trzy razy. M P dziewięć to jest tani drop. Teraz to jest znowu M P dziewięć. Dobra, trzy razy było, teraz Mrajk. Tu też będzie trochę droższy tego. O, i niebieski skin. I patrzcie, siedemnaście on jest warty. I dlatego takie o już niebieskie można brać. Ten fioletowy skin mi przeleciał. O, M P dziewięć, teraz droższy będzie też. Nie. I trzeci raz, do trzech razy sztuka może będzie ten fioletowy skin. Albo drop słabszy, ale troszeczkę droższy był. Teraz idziemy Gods and Monster. Coś dzisiaj szybko losowałem, losuję. W tamtym odcinku było tak długo. Nie wiem. Teraz lecimy o P dwa tysiące. A W P chciałbym zgarnąć do siebie. A weźmiemy jeszcze z dwa razy. Jeszcze jedną skrzynkę. Do trzech razy sztuka. Muszę będzie teraz. No, prawie do trzech razy sztuka. Fioletowy skin, ale nic. Tu weźmiemy jeszcze raz tutaj tą skrzyneczkę. Chcę, może wytropię M cztery A cztery czerwony skin. Albo i nie. Myślałem, że będzie drogi. Ale takie bronie sobie też mogę kupić za diamenty. I ostatni raz. I wam pokażę, że mogę sobie kupić. T dziewięć, nie. Mamy tylko jeden skin dzisiaj by nam wylosowało. Tutaj mogę sobie wziąć kasyno, Jackopot, Silicon, sklep, specjal. O, patrzcie, tutaj nie mogę kupić na tego. No, mogę sobie kupić broń, a ja mam tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt pięć. To ja sobie wezmę black. Hmm, tu sobie weźmiemy moją ulubioną skrzynkę. O, jest. Hmm. Najdroższy skin kupię. Aj. Mm, nie chcę. O, Angry Birds czy jakoś tak. Ale ja nie chcę. Jak chcecie Angry Birds na moim kanale, piszcie śmiało.
Oj, nie chce mi się wyłączyć. Kościnu dwieście pięć. O, jak widzicie, sto dwadzieścia trzy akacza kupiłem. Ulala. No. W tym odcinku było na tyle, moi drodzy. Jak widzicie, pozbierałem trochę diaksów i tego. Poza odcinkami też będę trochę losował i zaprezentuję wam w następnym odcinku, czyli jutro. Hmm, chyba że dzisiaj się postaracie przynajmniej. Jak was mało teraz jest, to przynajmniej pięć lajków, żeby było w górę. Hmm, udostępniajcie moje filmy na Facebooku, czyli gdzie tam. A pozdrowię na następny odcinek. Dobrze, moi drodzy, ja będę kończył ten odcinek. Na razie i cześć.